24 października 2019 roku. Witam serdecznie widzów, czytelników, słuchaczy Forex Klubu. Piotr się kłania z tej strony. Czwartek i teoretycznie z perspektywy historii będzie dość istotny, bo to dzień pod znakiem Europejskiego Banku Centralnego, ale chyba bardziej kwestia w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi o konferencję Draghiego, raczej pożegnania po 8 latach niż ogłaszania czegokolwiek. W związku z tym gdzieś tam z tyłu głowy, jeśli ktoś bardzo mocno nastawia się na ewentualne ruchy na euro, no być może trzeba byłoby przemyśleć kwestie związane z tym, że to raczej taki dla wspólnej waluty może nie być specjalnie wydarzeniem wysokiego ryzyka. No zobaczymy, bardzo, bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Dodatkowo w tle PMI w Europie. No i skoro w ten sposób podchodzimy do sprawy, no to warto z perspektywy ostatnich danych ze strefy spojrzeć, jak to, zwłaszcza w kwestii Niemiec, jak to wyglądało. W miarę nie najgorzej, jeśli chodzi o rynek pracy, w miarę nie najgorzej, jeśli chodzi o sprzedaż detaliczną. Odrobinę wyżej niż miesiąc temu kwestie związane z rentownościami niemieckich dziesięciolatków. No to tutaj byłoby to po stronie pozytywne i negatywne, to oczywiście i PMI, i inflacja. PMI zarówno dla całej strefy, jak i dla Niemiec, inflacja dla całej strefy, jak i dla Niemiec, to są te negatywy. Pytanie, jeszcze raz podkreślam, ostatnia konferencja Draghiego, nie wiem, czy tam nie będzie jakiegoś tortu i pożegnań, <laughs> być może w tej kwestii. Także jeśli ktoś bardzo mocno nastawia się na handlowanie w ramach Europejskiego Banku Centralnego, no to tutaj myślę, że warto na ten temat chwilę pomyśleć, czy to rzeczywiście może mieć miejsce. Z perspektywy ewentualnych punktów na eurodolarze, a my sobie bodajże 2 dni temu robiliśmy taką wstępną analizę, natomiast jak ten EDEK się zachowuje i co może się wydarzyć. Ja spróbuję być jak najbardziej nieukierunkowany, tak żeby jedna i druga strona mogła ewentualnie coś z tego wykresu dla siebie wyciągnąć. Generalnie zgodziliśmy się ostatnim razem na temat ruchów wzrostowych, tak? Że generalnie rzecz biorąc w zeszłym tygodniu wykonaliśmy bardzo podobny ruch do tego, który miał miejsce na początku października. Osiągnęliśmy okolice zbliżone do 11,75 i z tego miejsca nastąpiła korekta, ale również kwestia korekt, jak widzimy na załączonym obrazku, jest w kwestii równych cofnięć. Tak? W związku z tym, jeśli mówimy o bykach z perspektywy handlujących na wzrost wartości na eurodolarze, być może pierwszym rozwiązaniem będzie próba tradowania kwestii związanych z budową dolnego swingu, ewentualnie w tym wypadku pierwszym poziomem godnym obserwacji okolice 11,20, 11,15. Natomiast myślę i jakby w dalszym ciągu sądzę, że to teoretycznie mogłoby być rozwiązanie znacznie bardziej jakby, no, będę próbował bez ukierunkowania, ale jakby tego typu rozwiązanie, oczywiście najprostsze rozwiązania są najlepsze, ale tego typu rozwiązanie, tutaj ten dolny swing, równość ruchów kolejny raz i wyjście górą w tym wypadku wiązałoby się to z próbą ataku na okolice 1,13, co w dalszym ciągu nie robi krzywdy sprzedającym z perspektywy średniego terminu. Ale ja myślę, że tutaj będzie trochę bardziej skomplikowanie, jeśli już jakiś ruch na Europejskim Banku Centralnym zobaczymy, a mianowicie to, o czym ostatnio rozmawialiśmy, kwestię maksów związanych z 17 października. My spadliśmy pod te poziomy, wczoraj był retest tych poziomów, dzisiaj Azja już retestowała. Ja myślę, że my zobaczymy podwójną korektę tego typu właśnie z tego miejsca, tak żeby dojechać w okolice 10,80, 10,70, czyli w okolicy tych poziomów, o których sobie rozmawialiśmy, że z tej perspektywy już trochę bardziej byłoby mi po drodze z bykami na euro-dolarze. Okay? A ostatnim ewentualnie poziomem w przypadku bardzo negatywnego odbioru Europejskiego Banku Centralnego, to trzecim poziomem dla byków, jeśli chodzi o nastawienie się rynkowe, to byłby powrót w okolice 9,29, 10 na euro-dolarze. Tak to wygląda z perspektywy kupujących z wyższego horyzontu czasowego. Jeszcze raz ewentualnie próba budowy dolnego swingu okolice 11,20. Jeśli nie, to wydaje się, że okolice 10,80, 10,70. Przy głębszych spadkach moglibyśmy mówić nawet o okolicach 9,20, 9,10. Z perspektywy sprzedających bardzo podobnie. Albo właśnie kwestia próby podejścia w ramach tych maksów z 17 i zrobienia drugiego takiego samego dystansu, czyli wspomniane ostatnio przeze mnie wspominane poziomy pod 1,11, to byłoby pierwsze rozwiązanie. Drugie rozwiązanie, że mimo wszystko rynek spróbuje podejść wyżej i budować górny swing na bazie tego, co widzieliśmy W kombinacji piątek, poniedziałek. Ok? No i trzecie podejście, czyli w tym wypadku mówilibyśmy pierwszy poziom, że odrzucamy już teraz, to są okolice 11,40, próba budowy górnego swingu to są okolice retestu 1,1170. No i trzeci scenariusz, że dołek został ukształtowany w dniu wczorajszym, będzie próba budowy dolnego swingu, kolejny taki sam rok, w tym wypadku mówimy o próbie wzrostu w kierunku 13, 13,20. Nie dajcie się złapać w pułapkę, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.